Jest tam ogień personalny pomiędzy wami, jest konflikt i to ludzi interesuje. Ty tak naprawdę...
Nie, nie, konflikt jest, konflikt jest między Murańskim a Muabojem. Chodzi o to, że Murański, jak, jak szeroko przedstawiał to, Muaboy dobierał się do niego. To było bodajże na jakiejś imprezie w fabryce papieru. Z tego, co twierdził Muaboy, ale poczekaj.
Marcin, ty chyba sam nie wierzysz.
Nie, dlaczego? A dlaczego ja mam nie wierzyć?
Nie no.
No jeżeli facet, jeżeli facet takie oświadczenia składa publicznie, mało tego, został wyłączony podczas, podczas tej, tej, tego face to face przed Fame M M A, a ja wiem, że, że tam miało, miała być cała ta sytuacja wyjaśniona.
Mhm.
Ja prywatny, w prywatnej rozmowie słyszałem od Mua, od Muaboya, że w tym, w tym wieczór, kiedy Jacek go podrywał, próbował go do siebie przekonać tym, że opowiadał mu, że gdy siedział w kryminale, był, był tym, który najlepiej robił laskę z połykiem, więc takie, takie, takie przedstawiał swoje walory, wartości Muaboyowi. Natomiast no, z tego co wiem, Muaboy tym walorom nie uległ. Podobno w kryminale był w tym najlepszy.
<laughs> Marcin, inaczej. Nikt z nas tego nie wie, co, co tam mogło się dziać i tak dalej, więc zostawmy to.
Nie, ja, ja, ale ja nie wiem, co, dlatego może lepiej nie, nie wracajmy do tego, bo szkoda, aby ten wątek ciągnąć, bo to jest naprawdę, mówimy o strasznie parszywej personie i, i, i ja w ogóle myślę, że nie ma się co w ogóle na tym już skupiać.
Dokładnie.
Wszystko, co miało być powiedziane, już zostało.
Nie, ja myślę, że ja myślę, że w takim kierunku nie powinniśmy iść, bo, bo to jest rozmowa bez, bez powiedzmy, jakby to powiedzieć, żadnych dowodów, żadnych
Ale to nie są moje słowa, tylko słowa Muaboya, więc jakby ja, ja tylko mogę opierać się na tym, co, co, co w tej kwestii słyszałem od niego. No. Zresztą to nie jest tak, że on to mówi do mnie na ucho, tylko on to mówi powszechnie, tak? Także no, mamy do czynienia z taką, a nie inną personą.
różne rzeczy.
Mówią ludzie.